Witam wszystkich po krótkiej przerwie. Troszeczkę mnie nie było, wiem, troszkę zaniedbałem Was, moich drogich subskrybentów, ale tak czasami bywa. Trochę przerwy, trochę rzeczy dobrych, złych się wydarzyło. Nie będę Was tym zanudzał. Tak czy siak jestem, ale długo mnie nie będzie. Tym razem sprawy zdrowotne. Bark się zepsuł, trzeba go naprawić, także przez jakiś czas jeszcze nie będę w stanie nic dla Was nagrywać. Ale jadę dzisiaj, myślę, że pojadę jeszcze jutro. Także z dwa filmiki myślę, że jeszcze się powinny jakoś teraz na czasie pojawić. Jeżeli jesteście nowi na kanale, zachęcam Was do subskrybowania. Jeżeli treści Was interesują, dajcie kciuka do góry i widzimy się za chwilę. A ja lecę na lokalny autohaus, jeden z moich ulubionych, tam gdzie sam kupiłem samochód i zobaczymy, co tam u nich się nowego pojawiło. Co można kupić, za jakie pieniądze, sam jestem ciekawy. Do zobaczyska za chwilę. I jestem na miejscu. Powiem Wam, dużo się nie zmieniło, ale coś tutaj nowego chyba jest. Tego sobie nie przypominam. Audi A3 w sedanie w kolorze czarnym. Powiem Wam, że wstępnie widzę, że on nie jest w wysokich pieniądzach. Nie wiem jeszcze, jak tam u niego z przebiegiem. No, będzie stukanie, słychać tu i na telefon się zmieniło. I te dotknięcie w szybę może być słyszalne. A tutaj skrzynia manualna, bez skóry. Kolorek czarny, 35 TFSI. To będzie 150 koni. Proszę, dwie końcówki wydechu są. Tutaj są drzwi do naprawy. Jakoś coś się przyhaczyło albo przyrysowało. Jeszcze raz go patrzę, oglądam, ale tu się nic nie dzieje oprócz tych jednych drzwi. I co my tu mamy? Audi A3 Limuzyn z pierwszej ręki. Rocznik 20, benzyna 1.5, skrzynia manualna, niecałe 100 tysięcy przebiegu, 150 koni, 17 400 euro. To jak jestem obok, widzę X3 mają, starszą. Tu jakaś obcierka była z przodu na zderzaku. Kolor czarny, felga klasyczna. Widzę, że jest to diesel. Napęd na 4 koła. W środku automat bez skóry. Wygląda to wszystko dosyć poprawnie. Z tyłu miejsce mamy. Ja Wam powiem, w tej generacji nie że brzydki, ale przód średnio mi się widzi. Trochę te lampy tak jakby za małe.
Z tyłu natomiast ładnie ten samochód wygląda. Wiadomo, jakieś czarne szyby by się przydały, może czarna felga. Każdy lubi co innego. Jeszcze raz do środka. Ogólnie samochodzik fajny. Spójrzmy jeszcze raz na ten przód. No, brzydki on nie jest, ale jakoś mnie mega nie urzeka, pomimo tego, że jestem fanem BMW. No dobra, a co oni tu chcą za niego dokładnie? Mamy tu X3 z X-Drive'em, dwulitrowy diesel, rocznik 13, automat, 117 tysięcy przejechane, 184 konie, 14 900 euro. To według mnie też nie jest za niego dużo. Tu już Audi A4 Avant, nieco świeższy, 23 rocznik, środek bez skóry, skrzynia automatyczna, bez wirtualnego kokpitu, zwykłe klasyczne zegary. No, z tyłu nie zajrzymy, bo jest siatka. Proszę, tu rura wydechowa jest. Nie wiem, czy to jest diesel, czy benzyna. Nie zwróciłem uwagi. Tu nie ma rury wydechowej, czyli na pewno diesel to będzie. Przykurzony, ale deszcze padały, ten cały syf z powietrza spłukiwały. Fela klasyczna. Widzę tutaj żadnych uszkodzeń nie ma. Audi A4 Avant 35 TDI. Z pierwszej ręki, rocznik 23, diesel automat, dwulitrowy diesel, 90 tysięcy przejechane, 163 konie, 25 900 euro. I tu już będzie miękka hybryda. No może ja się na ten temat wypowiadać nie będę, co o tym myślę. Tego sobie nie przypominam, ale mówię, długo nie nagrywałem, nie jeździłem, także nie pamiętam, co było. Nieco starsze Audi A4. Fela klasyczna, ale dosyć spora, fajna. Czarna szyba z tyłu jest. Skrzynia manualna, bez skóry w środku. Tak to nam się z tyłu prezentuje. A, już teraz sobie przypominam, pokazywałem go w którymś z wcześniejszych filmów, bo gdzieniegdzie są wgniotki od gradu. Tak, ja już go chyba wam pokazywałem, on był po lekkim gradobiciu. No ale zobaczymy, może się cena zmieniła, co tu się z nim dzieje. No widać gdzieniegdzie delikatne wgniotki, ale to naprawdę jak się przyjrzy dobrze, Audi A4 Avant, rocznik 11, diesel, manual, 2 litry pojemności, 223 tysiące przejechane, 143 konie, cena 7900 euro. A tu już Audi A6 Avant. Na pewno jest do wymiany przedni zderzak. Podrapany. Na dole brakuje wlotów. Coś tu się działo. Fela dosyć biedna, jak na ten samochód. Ta klasyczna, zaniedbana. Ale to jest samochód za grosze, moi drodzy. Tutaj umówmy się, nie ma co wybrzydzać. Skrzynia manualna, bez skóry. Czarna szyba z tyłu jest. Taki trochę dziadzia z dużym przebiegiem. 3-litrowy diesel. Tu widzę, klapki z tyłu do wlewu nie ma. Obcierka jakaś była. Ale to jest wszystko do naprawienia, myślę, że niedużym kosztem. Z tyłu klapa również. Według mnie ten samochód był robiony typowo na szkodę. Dwa duże kominy są. Z każdej strony coś. Jeszcze raz do środka. Ale naprawdę on jest w dobrych pieniądzach. Patrząc na te wszystkie jego uszkodzenia, nie jest to jakiś kolosalny koszt naprawy. Da się to zrobić w dobrych pieniądzach. Tu gdzieś rdzawka. No mówię, nie jest samochód idealny. A co tu się dzieje? Audi A6 Avant 3.0 TDI, rocznik 11. 3-litrowy diesel, automat, 304 tysiące przejechane, 204 konie, cena 6900 euro. Także bardzo tanio. No, jak ktoś chce tanim kosztem kupić A6, takie coś sobie drapnąć, naprawić i jeszcze po lata. No może coś jeszcze tak w tych granicach 10 tysięcy euro. Nissan Micra w kolorze jakimś szarym. Środek manual bez skóry. Zwykłe, proste miejskie auto. Ale na pewno nie jest brzydkie. Fajną stylizację mają te Nissany. Pytanie jeszcze, jak to z przebiegiem idzie. No, klameczka proszę, tutaj schowana. Trochę jasnego w środku, jakieś jasne obicia. Źle to nie wygląda na pewno. Kolorek przyjemny dla oka. Przód przyjemny, fajny samochodzik.
Rocznik 19, 76 tysięcy przejechane, benzyna, 1 litr pojemności, 101 koni, 10 800 euro za niego sobie krzyczą. A tu jeszcze na placu obok, na autohausie sąsiednim, Seat Arona czarny. Też nie pamiętam, czy już go kiedyś nie pokazywałem, ale cena nie jest wysoka, więc go pokażę. Bez skóry, manual. Ta absolutna podstawa raczej. Samochodzik nieco wyższy, z małym silniczkiem. Do miasta, jak ktoś lubi wyżej siedzieć, czemu nie? Jak wysokie krawężniki macie albo drogę dojazdową na osiedle dziurawą, taki samochodzik jak najbardziej. Seat Arona 1.0, rocznik 19, 100 tysięcy przebiegu, litr pojemności, 116 koni, o może tak, 14 tysięcy euro. Dużo to chyba jak za niego nie jest. No niestety za dużo się nie udało zobaczyć, nagrać. Dużo się nie zmieniło, a tak jak Wam wspominałem, z czasem słabiutko, ale jeszcze jutro myślę, że pojadę na Audi, zobaczyć, co tam się pozmieniało, co ciekawego mają. Wy to pewnie zobaczycie w którąś z kolejnych niedziel. Nawet nie wiem, jak te filmy ułożę. Nic, kochani, bez przeciągania. Ja się zawijam. Widzimy się następnym razem. Do zobaczyska. Cześć!